Jako że jestem nie tylko wielką szydełkarą, ale i straszną zodiakarą, gdy tylko dowiedziałam się o nowościach u Crazy Bubble, stwierdziłam, że muszę to przetestować. Zabrałam moją siostrę cioteczną i wybrałyśmy się do Galerii Korona, żeby przetestować nowe bubble tea, które dodatkowo jest z brokatem. Ja wybrałam oczywiście smak koziorożca, ona byka i za chwilę zobaczycie, jak to pięknie się mieni. Ja jestem też straszną sroką, więc co się błyszczy, ja to kupuję. Teraz zrobimy test smaku. Ja mam mango marakuja, Misia ma kwaśne jabłko i
Jabłko brzoskwinia.
brzoskwinie. <laughs> Także próbujemy. Mmm. To jest przepiękne. Do, bardzo dobre.
Mhm.
Bardzo dobre. Jeszcze takiego nie piłam.
Mhm.
Mnie bardziej czuć tą marakuję chyba. Nie, mnie czuć bardziej to mango. Ale kuleczki fajnie, fajnie, pasuje. Ja daję dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
Także na zdrówko.